Słuchajcie, dowiedziała się, dowiedziała się telewizja, że, że pod Zakopanym żyje taki górol, co już ma sto, sto cztery lata i, i pieron się tak trzyma i, i dość zdrowy jest. No i chcieli się, chcieli się dowiedzieć, czy ma jaką receptę na długowieczność. No i przyjechała telewizja do niego i, i wypucowali go, wymalowali go tam, przygotowali go do tego wywiadu i pytają się go tak: Górolu, a co wy to robicie, że tak długo żyjecie? A górol go, nie, tam nic, nic specjalnego, nic specjalnego, normalnie. A taka reporterka mówi tak: to górolu, to może wy nie, nie kurzycie papierosów, co? A górol mówi: co? Ja nie kurzę? Chodźcie, coś wam pokażę. No i wziął ich tam do takiej izdebki. Patrzę się, a tam tytoniu papierosów nakręcone. On go, to popatrzcie się, jakie mam kuźwa żółte palce. Widzicie, jak kurzo? No to rzeczywiście kurzy. No to drugi reporter się go pyta, co tam był z nimi, go tak: Górolu, a to, a to wo, może wy nie pijecie, co? A górol go, co? Kurwa, ja nie piję? Chodźcie, z tobą coś i pokażę. No i zaprowadził ich, zaprowadził ich do następnej izby, patrzę, a tam gorzoły narobione, butelek, parni, z parnika się kurzy, go to chcecie spróbować? A nie, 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 dziękujemy. Co, ja nie piję? No i co, widzicie? A stał z boku taki, taki, taki reporter młody i się go pyta tak: Górolu, a może wy nie dupcycie? A górol go tak: co? Kurwa, jo? Jo nie dupca, chodźcie. Chodźcie, to wam coś i pokażę. No i zaprowadził ich do takiej izdebki, otworzył drzwi. Patrzę się, a tam nie ma nic, i no tako, tako jedno, jednoosobowo otomana ale z stoła i, i koło tej, koło tej otomany kosa. No i ten reporter tak się zastanowił, go to tak, no to górolu, no to ta otomanka to wiemy, po co to jest, no bo wiadomo, ale, ale kosa przy tej otomanie to po co to? A on go to tak, eee, panicku, wczoraj tu była po mnie śmierć, to że mnie tak wydupcył, że kosy zapomniała.